Pewnej nocy, gdy byłem jeszcze młodzieńcem, nawiedził mnie duch Butomara. Powierzył mi misję odnalezienia czterech wybranych, by przywrócić magię na wyspie Khorinis. Podczas mojej podróży natrafiłem na ruiny świątyni Beliara. Tam po raz pierwszy zetknąłem się z mrocznymi tajemnicami, które miały ukształtować moją przyszłość. Z czasem stałem się jednym z najwyższych magów ognia, członkiem Najwyższej Rady Klasztoru Innosa na wyspie Khorinis. Jednak moje zainteresowania wykraczały poza tradycyjne nauki. Fascynowała mnie czarna magia i tajemnice Beliara. W podziemiach klasztoru stworzyłem ukrytą bibliotekę, gdzie gromadziłem zakazane księgi i manuskrypty. Moje badania nad świątyniami Beliara budziły niepokój wśród innych magów, zwłaszcza Pyrokara. Na rozkaz króla Rhobara II pracowaliśmy nad stworzeniem magicznej bariery, która miała otoczyć górniczą dolinę. Jednak coś poszło nie tak. Bariera przybrała większe rozmiary, więżąc nas wszystkich w jej obrębie. Po incydencie osiedliliśmy się w starym obozie. Moje zainteresowanie nekromancją i przyzywaniem istot z innych wymiarów nie było tam mile widziane. Czułem, że muszę podążać własną ścieżką. Opuściłem krąg ognia i udałem się na ziemię orków. Tam, wznosząc swoją wieżę, kontynuowałem badania nad mrocznymi sztukami oraz przyczynami niepowodzenia rytuału bariery. Zgłębiałem tajniki nekromancji. Badałem plany Beliara oraz znaki zapowiadające wojnę bogów i przybycie wybrańca.
Moje eksperymenty z przyzywaniem istot z innych wymiarów miały na celu zrozumienie nadchodzących wydarzeń i znalezienie sposobu na zakończenie tego konfliktu. Wiedziałem, że moja droga jest samotna i pełna niebezpieczeństw, ale byłem gotów poświęcić wszystko, aby zrozumieć i wpłynąć na losy świata. Moje badania doprowadziły mnie do odkrycia prastarych przepowiedni. Zrozumiałem, że nadchodzi czas wielkich zmian, a równowaga między bogami zostanie zachwiana. Orkowie, nieświadomi pełni swoich działań, przyzywali moce spoza naszego świata. Wiedziałem, że muszę zgłębić te tajemnice, by przygotować się na nadchodzące wydarzenia. W moich wizjach ujrzałem wybrańca, który miał odegrać kluczową rolę w nadchodzącej wojnie bogów. Postanowiłem przygotować się na jego przybycie i poprowadzić go ku przeznaczeniu. Czas był bliski. Wszystkie moje działania, badania i poświęcenia miały doprowadzić do tego momentu. Wiedziałem, że wkrótce losy świata spoczną w rękach wybrańca, a ja będę jego przewodnikiem. I tak oto nadszedł czas. Nasze ścieżki miały się przeciąć, a przeznaczenie miało się wypełnić. Byłem gotów na to, co przyniesie przyszłość.